Pani Jolanta Turkiewicz od ponad 10 lat prowadzi certyfikowane gospodarstwo ekologiczne. Dla niej to nie tylko biznes, ale przede wszystkim pasja do przyrody i ziemi.
Z zawodu jestem filologiem, tłumaczem języka francuskiego i włoskiego, również tłumaczem przysięgłym. I to już od 69 roku, a więc już sporo lat. Kiedy szłam na emeryturę, postanowiłam zająć się poważniej rolnictwem i uprawianiem owoców i warzyw. W związku z tym kupiłam ziemię i tak po kawałku jeszcze potem dokładając, mam w tej chwili 34 hektary i posadziłam borówkę amerykańską. To był okres, kiedy ta borówka była modna, kiedy były pierwsze nasadzenia, w związku z tym uczyłam się, jak to sadzić. I w 2009 roku przystąpiłam do certyfikacji. Od tamtej pory już w tej chwili jestem w trzeciej pięciolatce certyfikacji. Zaczynałam oczywiście od plantacji borówki amerykańskiej i takiego ogrodu przydomowego, gdzie miałam po trochu wszystkiego dla siebie. Ale ponieważ rok, dwa później okazało się, że zaczęłam handlować borówką na bazarze w Warszawie. Jedyny wtedy to był targ produktami certyfikowanymi. W związku z tym postanowiłam te inne rzeczy, które hodowałam, uprawiałam dla siebie, uprawiać również w większych ilościach, żeby móc ofertę na stoisku mieć bardziej szeroką.
Oprócz borówki amerykańskiej i warzyw, pani Turkiewicz założyła również sad tradycyjny. We wszystkich uprawach w gospodarstwie zastosowano nowoczesne nawadnianie kropelkowe, dzięki któremu uzyskiwany plon jest na wysokim poziomie zarówno pod względem jakości, jak i wysokości plonów.
Mamy 4 tunele i w tych tunelach oczywiście siejemy i sadzimy różne, różne warzywa. W tej chwili już tam przy samej ścianie już jest posiany koper, także tydzień zacznie wschodzić. A potem będą oczywiście inne warzywa, jak sałata będzie siana. Mamy z reguły ogórki, pomidory, również bakłażany, brokuły, takie warzywa, które są, papryka, które wymagają bardziej ciepłego Ciepłego powietrza. Tam mamy nasiona ekologiczne, oczywiście wszystkie. Jeszcze tydzień i będę już mogła pęczki z szczypiorku sprzedawać. Podlewamy w tej chwili intensywnie i ten szczypiorek wyraźnie już się powiększa, bo jest cieplutko.
Takich warzyw coraz częściej poszukują konsumenci, a należy dodać, że takie rośliny produkowane są bez użycia niedozwolonych środków ochrony roślin czy nawozów. A to się przede wszystkim liczy u konsumentów wybierających produkty dla swojej rodziny. Szukają takich, które są smaczne i korzystnie wpływają na organizm.
Świadomość klientów, żeby kupować produkty ekologiczne, rośnie z każdym rokiem i w związku z tym również rośnie liczba tych klientów, którzy poszukują towarów ekologicznych i to najczęściej szukają tych towarów właśnie z certyfikatami, żeby mieć pewność, że ten towar jest certyfikowany, jest na pewno ekologiczny. Jeszcze lepiej, kiedy te towary są sprzedawane przez producentów, dlatego że wtedy mogą klienci dyskutować, pytać i to bardzo lubią. Bardzo lubią mieć właśnie na stoisku kogoś, kto tym się zajmuje, kto to robi, bo po prostu jest to dla nich bardziej wiarygodne.
Pani Turkiewicz sprzedaje swoje produkty przez cały rok. W sezonie świeże owoce i warzywa, a zimą przetwory i soki wyprodukowane w gospodarstwie.
Soki jabłkowe, soki z porzeczki, soki z aronii. Mamy borówkę taką pasteryzowaną do serków, do kaszek, do wszystkiego. Mamy też sok malinowy. Robię też chrzan, robię też ćwikłę.
Rolnicy, którzy zajmują się produkcją ekologiczną lub też chcą się zająć uprawą w tym systemie, mogą liczyć na pomoc nauki, a także na ośrodki doradztwa rolniczego. Na tych poletkach prowadzone są doświadczenia nad nowymi odmianami roślin wykorzystywanych w rolnictwie ekologicznym.
Prowadzimy doświadczenie z roślinami ekologicznymi. To jest w granicach 500 poletek doświadczalnych i mamy tu całą gamę roślin zbożowych, bobowatych. Czasami była soja. To prowadzimy we współpracy z Instytutem Uprawy i Nawożenia Gleb w Puławach. Po to, żeby dobrać sobie takie rośliny odpowiednie dla danych stanowisk, jakimi dysponują rolnicy, no potrzebne jest przedtem przebadanie tych odmian w różnych warunkach na terenu kraju. Stąd między innymi u nas są prowadzone badania tych nowo wprowadzanych odmian do produkcji.
Każde gospodarstwo, które chce produkować w sposób ekologiczny, musi przejść proces zwany przekształceniem czy konwersją. Podczas tego procesu należy stosować metody produkcji ekologicznej, ale produktu końcowego nie można sprzedawać jako produktu ekologicznego. Długość okresu konwersji zależy od rodzaju wytwarzanego produktu ekologicznego.
Ten pierwszy etap, czyli przejście z produkcji konwencjonalnej na produkcję ekologiczną, w tych pierwszych dwóch, trzech latach, w zależności od charakteru gospodarstwa i od tego, co tam było stosowane, rolnikom też przysługują dopłaty. One nawet są większe jak później podczas realizacji tych pakietów ekologicznych. To wynika z tego, że w tym okresie, zanim te pola rolnika zostaną dostosowane do uprawy stricte ekologicznej, no te plony i te wymogi przygotowawcze są większe wymogi, a plony oczywiście w tym czasie na pewno są trochę niższe, dlatego też te dopłaty są wyższe. My to wszystko opracowujemy, przygotowujemy. Tak samo później plan działalności ekologicznej.
A to nowoczesne gospodarstwo położone w pięknej i malowniczej miejscowości Stare Rakowo, niedaleko Kolna. Krowy żywią się tylko trawą i paszami pochodzącymi z naturalnych upraw. Z pastwiska na świeżym powietrzu korzystają prawie przez cały rok.
Jest zadawana pasza tylko swojej produkcji. Nie jest tam stosowane żadne nawożenie mineralne. Nawożenie ziemi zawsze jest obornikiem i gnojowicą. Łąki zazwyczaj są jesienią nawożone i pola tu z obornikiem przed siewem, tak staramy się nawozić. No i na tym głównie bazujemy, na nawożeniu. Pastwiska to tylko praktycznie do wypasu dla krów, a na zimowy okres no to potrzebne są zboża, żeby to na paszę przetworzyć, kukurydza jako główny też składnik, zielone motylkowate z bobowatymi, no i trawy, nie? To koszone są razem, to wszystko do silosa ładnie zakiszone i później jest to proporcjonalnie w paszowozie wymieszane i podawane na stół paszowy.
Produkcja mleka w tym gospodarstwie odbywa się z pasji rolnika do przyrody i szacunku do ziemi. Krowy mają doskonałe warunki do wypasu i przebywania w oborze. Dlatego z wydajności zwierząt rolnik jest bardzo zadowolony.
Rolnictwo związane jest od dzieciństwa. Rodzice gospodarzyli, później szkoła tak w tym kierunku poszła, technikum rolnicze, później studia. No i tak zostało gospodarstwo mi przekazane.
No i tak zacząłem. Na początku gospodarstwo też nie było ekologiczne. Rodzice to praktycznie nic nie stosowali, żadnych tam sztucznych środków czy nawożenia sztucznego. Wszystko było na oborniku i tak zostało. No to czemu nie ekologiczne zrobić? No i od 2008 zostało gospodarstwo całkowicie ekologiczne. Razem z ziemią i ze zwierzętami. Mleko jest odbierane przez mleczarnię, która przetwarza to jako ekologiczne. Głównie to jest mleko pakowane w ekologię, ale tak serki, jakieś jogurty, które są, śmietana taka ekologiczna. Coraz więcej oni tych swoich takich produktów wprowadzają w rynek ekologiczny. Zbyt jest na to mleko i ciągle go brakuje. Za mało jest producentów, którzy to produkują. Mleko, które oddaję do mleczarni ekologicznej, jest droższe od zwykłego mleka o 40 groszy.
W rolnictwie ekologicznym rolnicy mogą liczyć na dopłaty z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Są one zróżnicowane ze względu na rodzaj prowadzonej produkcji.
Korzystam z dopłat ekologicznych, które no, jednak to rekompensują to, że jest mniejsza produkcja. W gospodarstwie takim ekologicznym jest większy nakład pracy.
Dostaje te dopłaty oczywiście jak każdy, kto uprawia ziemię, to jest raz, a dwa, że ma również produkcję ekologiczną. Pieniądze wydaje najczęściej na plantacje, na gospodarstwo, na nowe maszyny, na ludzi przede wszystkim.
Rolnicy są zadowoleni z dopłat, bo wiedzą, że co roku mogą na nie liczyć. A to spory zastrzyk pieniędzy dla gospodarstwa, szczególnie dla ekologicznego, gdzie w większości wykorzystuje się siłę rąk.
Coraz bardziej produkt eko wyraźnie oznaczony, to jest konkretna jakość. W związku z tym te wszystkie płatności, które się pojawiają, te wszystkie pieniądze, bo to nawet są w okresie konwersji, czyli przechodzenia z systemu tradycyjnego rolnictwa do okresu tak zwanego rolnictwa już ekologicznego, oczywiście w zależności od produkcji, jaka jest na tym polu uprawiana. Więc również tutaj możemy liczyć także na wsparcie, nie tylko i wyłącznie przy produkcji roślinnej, ale również przy produkcji zwierzęcej. To też są konkretne środki w zależności od ilości dorosłych jednostek przeliczeniowych od 0,5 do 1,5 na 1 hektar, więc tutaj też takie płatności się pojawią i takie środki będą. To jest szansa dla małych i średnich gospodarstw, a szczególnie dla tych gospodarstw poniżej 10 hektarów.
Korzyści z rolnictwa ekologicznego to nie tylko dodatkowe dopłaty, ale i wyższe ceny za płody rolne.
Sponsorem programu